No hej, wróciliśmy na naszą działkę numer trzy. Zaczęły się kolejne porządki. Trochę wakacji, ale trzeba wrócić do roboty, nie? Przywieźliśmy taki metr sześcienny wiórków. Kupiliśmy i rozsypaliśmy po, po tych, po grządkach. To teraz trochę mało widać, ale tu już rosną nam powsadzała Ewcia buraczki. Na razie jeszcze małe, ale ruszają. Mieliśmy tu porządny opad gradu z mocnym wiatrem. Bałem się, że je trochę uszkodzi, ale chłopaki dali radę. Nic im nie jest. A drugi metr mamy obsiany marchewką. Tam coś widać. Jakieś opakowania po marchewkach. I tu coś było, jeszcze inna marchewka. Kilka odmian. I tam jeszcze jakaś, już nie pamiętam jaka. Nawet nie wiem, czy wiedziałem. No i dzisiaj wyjechały kwiaty. Grządka kwiatowa trochę inaczej wygląda. Mamy rozsiane tu już dużo takiej, takich polnych, łąkowych kwiatów. Ale nie wiem, czy to coś wzejdzie, czy nie wzejdzie, bo coś słabo to rusza. Może potrzebuje więcej czasu. Tu już kolejna grządka przekopana. Teraz na, rozrzuciłem na nią wiórki. Ta jest jeszcze nie przekopana, ale też już wylądowały wiórki. Przekopiemy później, to się wszystko wymiesza. Ta też jest przekopana. Nie wiem, może przekopię jeszcze raz, może zostawię tak jak jest. Jeszcze nie, nie wiem. Tutaj Ewcia na środku wymyśliła, że będzie robić z takich wiórów, z takich odpadów po kukurydzy. Zrobi sobie ścieżkę, żeby nie chodzić po błocie. Po poprzednim lokatorze mamy sporo zostało. Może to i dobry pomysł. A ja ostatnio byłem tutaj. Nie wiem, czy pamiętacie z wideo, tu było strasznie zarośnięte tą jeżyną. No jest i ja, i Ewcia jesteśmy takimi średnimi fanami jeżyny. Więc wpadłem tutaj z sekatorem i wylądowała za płotem. Sąsiadka chyba trochę mało zadowolona była z tego, co ja tu biegałem i ciąłem.
Musieliśmy ją trochę przeprosić, ułaskawić kwiatkami. Te, co tutaj mamy posadzone, ona też dostała od nas trochę. Może będzie mniej przykro jej za przetrzebienie trochę tych zarośli stąd, bo naprawdę to nic fajnego tutaj było. Nie można było to nawet, już zaczęły wrastać w tą grządkę. Nie można tu było nawet dojść ani z tej strony, ani z tamtej strony, już do połowy ich było pełno. Ogromne, długie. No i kolejnym pomysłem chyba będzie koniec kopania. Zabieramy się za poprawę płotu. Już gdzieś od tego miejsca do rogu. No i przód, nie wiem, chyba zostawię to, co jest, ale trzeba koniecznie wymienić kołki, bo się wszystko upróchniało, przewraca. A tu mamy kilka palet i zostaną tutaj postawione tak, jak tu można sobie zobaczyć u sąsiada. Skopiujemy rozwiązanie, bo to całkiem niegłupi pomysł. Jakieś wzmocnienie, jakieś kołki i zrobimy to w ten sam sposób. Musimy tylko po okolicy się porozglądać, pozbierać trochę palet. Jeszcze mamy jedną w domu, to będą trzy. To prawie że trzy, trzy może być za mało, cztery tutaj będą potrzebne. A kolejnym pomysłem, właśnie widziałem dalszych sąsiadów, zaczęli, dostali tą działkę, wykupili sobie tak jak i my w tym roku. Nie wiem, czy tu widać, z palet sobie zaczęli budować taką szopę. I to jest fajny pomysł. Kolejna rzecz chyba na naszą działkę. Tu jest pomysł, w tym miejscu zrobimy yy, miejsce na odpadki. A gdzieś tutaj na środku, może nawet dotąd, jakąś taką większą szopkę, żeby można było trzymać nasze rzeczy w środku. Typu, nie wiem, na przykład taczka, szpadel, żeby tego za każdym razem nie wozić, żeby nie znikło. Nie wiem, na ile tutaj możemy sobie pozwolić zostawiać rzeczy. Wolałbym, jeśli już coś zostawię, żeby to było zamknięte, żeby tego nie było widać na oczach. Oprócz wiórków poszło dzisiaj jeszcze coś takiego. Volcanic Rock Dust. Że jakieś takie, takie jakieś minerały skalne poprzerabiane. Takie, takie rzeczy. Podobno roślinki będą lepiej rosły potem. Tylko naturalne nawozy. No i to na tyle na dziś. Widzimy się następnym razem.